Dzisiejszy temat to po prostu pakowanie zamówień. Często pytacie, jak to robię, w co pakuję i tak dalej. Są takie rzeczy, które są z żywicy, które wymagają jakby innego pakowania, troszeczkę bardziej solidnego, więc po prostu jako, że mam dzisiaj do spakowania naprawdę ogrom rzeczy ciężkich, dużych, małych, różnych, to po prostu nagram Wam takie najważniejsze etapy tego jakby wydarzenia, że tak to nazwijmy. Może będą tutaj jakieś dla Was tipy. Ja generalnie jestem fanką oszczędzania, co powinniście już o mnie wiedzieć, także wykorzystuję większość materiałów, które po prostu odzyskuję i tak, żeby po prostu to opakowanie nie było dla mnie kosztowne i również dla klienta, bo nie oszukujmy się, ktoś po prostu musi za to zapłacić, tak? Jeśli chodzi o przewoźnika, to tutaj moja ogromna polecajka, żebyście nie korzystali bezpośrednio z DPD, InPostu i tak dalej, a żebyście korzystali ze strony Apaczka. To było odkrycie mojego tego roku, ponieważ okazuje się, że przez Apaczka macie tych samych przewoźników, których przed sekundą wymieniłam i więcej, a ceny przesyłek są zdecydowanie niższe. Także tak jak nawet na umowie w InPoście płaciłam przykładowo za wysyłkę takich gabarytów jak te, czyli około, nie wiem, 50 na 80 cm, to płaciłam tam około 50 zł, natomiast jak i nie więcej. Natomiast w Apaczce są to kwoty rzędu 30. To jest ogromna różnica na jednej sztuce, także polecam sobie przetestować, zwłaszcza że Apaczka nie podpisuje żadnych umów, nie musicie jakby podpisywać nic na kilka lat i się zobowiązywać. Po prostu logujecie się tam, informujecie ich, że chcecie po prostu jakby nawiązać tą współpracę. Nic się z tym złego jakby nie wiąże, możecie wysyłać, nie wysyłać, jakby nie ma żadnych abonamentów, co jest ogromnym plusem, zwłaszcza przy początku tej działalności, kiedy nie jesteśmy w stanie określić, ile tych paczek miesięcznie na początku będziemy mieli. Więc no, bardzo, bardzo polecam. U mnie to był ogromny błąd, że taką roczną umowę z InPostem podpisałam i jakby to rodziło się z tego bardzo dużo nieprzyjemności. Ale już tutaj sobie je odpuścimy po prostu i zajmiemy się raczej tym, co przyjemniejsze, czyli właśnie polecajkami. Natomiast jeśli wysyłam duże gabaryty, takie naprawdę duże bądź bardzo skomplikowane, to zawsze wysyłam je firmą ClickTrans. Jest to przewoźnik z miejsca do miejsca bezpośrednio. Nie jest najtańszy, natomiast jeśli wysyłamy takie duże gabaryty jak, nie wiem, 100 na 150 na 100 cm obrazy, które mogą się połamać, czy na przykład jakieś nieregularne duże stoły, no to nie wyobrażam sobie jakby nie zapłacić tej ceny.
Tam logujemy się na ClickTransie i po prostu wystawiamy jakby do takiego przetargu to, co potrzebujemy przewieźć i w jakie miejsce. Opisujemy to wszystko, bądź nawet wysyłamy zdjęcia i wtedy tak, to pakowanie nie musi być już takie rzetelne, ponieważ przewoźnik, czyli kierowca podjeżdża do Was, bierze na pakę, przypina pasami, także tutaj na przykład może się obyć nawet bez kartonu, wystarczy owinąć sobie naszą pracę w paczkę, może w piankę, bądź folię bąbelkową po prostu i to w zasadzie wystarczy. Można też to wcześniej dogadać sobie z przewoźnikiem, który jest po prostu kierowcą z miejsca do miejsca i on taką paczuszkę odbiera i umawia się z Wami, o której będzie u klienta i jedzie dosłownie niemalże bezpośrednio do klienta, czyli na przykład ten przewóz paczki może się odbyć dosłownie jednego dnia, nawet z, nie wiem, z Warszawy do Krakowa i tak dalej. Przewoźnicy ci przejeżdżają nawet przez małe wioski, wioseczki, także tutaj nie będzie problemu, jeśli na przykład nie jest to transport do dużego miasta. Więc ogromnie Wam polecam się zapoznać z tym tematem, bo po prostu warto. Jeszcze nigdy się nie sparzyłam, tam można się z nimi też licytować, więc jeśli czasami jest tak, że podadzą jakąś mega wyczesaną, beznadziejną cenę z dupy wziętą, więc śmiało po prostu poczekajcie na inne propozycje, nie denerwujcie się od razu, zawsze można się z nimi targować albo po prostu powiedzieć, do jakiego rzędu kwoty Wy jesteście w stanie to zapłacić, a czasami są to kwoty 100, 150 do 200 zł, więc też nie oszukujmy się, to nie są duże pieniądze, jak na 100% pewności, że paczka bardzo szybko dojedzie do klienta i w całości. Moi klienci zawsze chwalili sobie to, więc Wam również polecam ClickTrans. Wszystkie te informacje będą też opisane w opisie wideo, a Wy oczywiście subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowinkami. I co? Piszcie komentarze, to jest dla mnie ultra ważne, zawsze będę to powtarzała, dopóki nie będziecie po prostu regularnie tego robić. Także no co, zaczynamy. A oto mój pomagier. Jakby hałasował albo przeszkadzał, no to po prostu sorry. To, co robisz? Może troszeczkę spokój, co? Może pójdziesz spać. To, co mi będzie potrzebne, to ja kupuję taką piankę na Allegro, ona jest chyba do ocieplania i ona zdecydowanie lepiej zdaje mi się do pakowania prac z żywicy, ponieważ folia bąbelkowa może się po prostu odciskać, zwłaszcza gdy Jakby ta paczka po prostu się nagrzewa, że tak powiem, przez te kilka dni, kiedy ona podróżuje sobie, więc ta folia ta pianka zdecydowanie lepiej mi się po prostu sprawdza i jest bardzo, bardzo gruba. I taka duża, duża rolka, ona kosztuje chyba 110 zł na Allegro i jest bardzo wydajna. Druga ważna rzecz, no to jest dyspenser, który zdecydowanie bardzo, bardzo mi pomaga w takim szybkim pakowaniu paczek. Bez niego to po prostu nie wyobrażam sobie za każdym razem jakby odklejać tą taśmę, drapać i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście nożyczki i zwykła szara taśma mocna. Dzięki niej najczęściej nie potrzebuję po prostu używać strecza. Czasami się bez niego nie obejdzie, ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj, czy uda nam się po prostu go uniknąć. Ja staram się zdecydowanie unikać i najczęściej mi się to udaje. No i oczywiście kartony. Jeśli chodzi o kartony, to ja sobie zbieram tutaj z paczek, które mi po prostu przychodzą i buduję własne kartony. Pokażę Wam, jakie to jest łatwe wtedy, kiedy już wiemy, jak to robić mądrze. A jeśli nie mam, no wcześniej jakby często też chodziłam na przykład do sklepu Żabka i od nich odbierałam te kartony tak, aby po prostu ich nie kupować. Takie kartony są bardzo, bardzo drogie, nigdy nie kupuję na wymiar, bo to się po prostu totalnie nie opłaca. Więc składuję sobie, tutaj mam ogrom tych po prostu kartonów i coś tam na pewno sobie dzisiaj z nich wybierzemy. Może Wam wrzucę tutaj takie krótkie wideo, jak to u mnie wygląda ten magazyn. On jest naprawdę po prostu kartonowy, on zajmuje jakby dużą tą powierzchnię, zawsze tak było. Wygląda to troszeczkę jak śmietnik, ja się tego nie uporządkuję, no ale po prostu ja jestem oszczędna i po prostu wolę zagospodarować sobie ten kawałek po prostu podłogi na to, niż wydawać pieniądze po prostu na kartony, kartoniki i w różnych rozmiarach. Kupujemy sobie te dwa blaty i taca. To będzie wszystko w jednej paczce, także to będzie duża paczka, ciężka, wymagająca. I tak, rozwijam sobie taki szerszy kawałek pianki, tak żeby mi na zakładkę starczyło na blat. Kładę sobie zawsze blacik tutaj do góry. Dlaczego? Ponieważ tutaj najbardziej mi zależy na tym, żeby tą powierzchnię zabezpieczyć, a tutaj właśnie na zakładkę to zabezpieczenie jest większe. Zaraz Wam to pokażę. Teraz sobie tutaj dyspenserem kleimy. Pyk. I teraz w tą stronę, czyli pyk i pyk. I teraz całość taśmą, zwykłą taśmą przeźroczystą. Tak samo robię z tym drugim blatem. Wycinamy. Tak. Pyk. Pyk. Ciężki kawałek drewna. I tutaj na rogach. Czyli te takie elementy, które najważniejsze są do zabezpieczenia, to tam kleimy podwójnie, czyli tej pianki jest tutaj właśnie więcej. I została nam jeszcze tacka. Jak coś, to nie grzmi, tylko burczy mi w brzuchu masakrycznie. No i jeśli chodzi o tackę, no to po prostu spakujemy ją w to, w czym ona przyszła. Czyli w tych resztkach. Pyk, pyk. To na kolejną zostawimy. Czyli to w tym ona sobie przyszła. Mocno zaciskamy, żeby nie latała. Tak naprawdę jakbym miała wysyłać samą tackę, to bym owinęła w tą szarą taśmę. Tutaj troszeczkę jeszcze zabezpieczyła, jeszcze jednym kartonikiem i wysłałabym dokładnie w ten sposób. O, tak. I cała to filozofia. Paczka jest spakowana. Ale że my będziemy tu jeszcze coś dokładać, to nie dokładam na razie tego. Zostawiam w ten sposób. No i teraz musimy sobie znaleźć karton, który nam się dopasuje do tak dużych trzech prac.
Dobra, tak, to pewnie będzie szło jako pierwsze na samo dno, a potem będziemy nasz karton wypełniać resztą. Tutaj mam przygotowany zawsze taki jeden karton, do którego wrzucam wszystkie wypełniacze, wszystkie resztki, które po prostu przychodzą w paczkach. Wybrałam sobie tamten duży karton. Nie jest mi do niczego potrzebny, ponieważ mam takich z milion, więc tam sobie to spakujemy i jego sobie po prostu przebudujemy. Więc to na razie odstawiam na bok i zajmujemy się tym. Potrzebujemy ostrego nożyka. I najpierw uzupełnimy sobie tutaj jakimiś wypełniaczami, żeby nam się nie zniszczył blat. No i ja tutaj mam tego sporo, więc mogę po prostu to powrzucać. Pamiętajmy, że i tak jak przyjdzie ta paczka po prostu do kogoś, to ta osoba ją po prostu od razu wyrzuca, tak? Więc szkoda pieniędzy na kupowanie jakichś wypełniaczy. Zero waste. Uzupełniłam, pyk, tak to wygląda. Może to nie wygląda ładnie, ale to nie o to chodzi. Do góry, dnem, o Boże, blat do dołu umieszczam i lecimy z resztą. Teraz kładziemy sobie ten nasz blacik tutaj. Dosuniemy i w ten sposób nam to wygląda. I teraz musimy znowu uzupełnić jakimiś wypełniaczami. Tutaj na przykład kładę ten kartonik, co mi został. Kolejne folie tutaj na bok. Tutaj wycinam nożykiem na sam dół. Tutaj tak samo. Ponieważ tutaj zostało mi dużo czystej jeszcze przestrzeni, więc to będzie o tak na zakładkę sobie pójdzie. Tutaj na dole rozcinam do tego momentu, kiedy nic nie mam. Dobra. Teraz tutaj do tego momentu, gdzie mamy nasze prace. Ostry nożyk to podstawa. Teraz będzie potrzebna nam szara taśma. I tak, to zawijemy tutaj, pyk, a to tutaj. I mocno, mocno dociskamy. Mocno to musi być. Pyk. I teraz zwykła szara taśma.
Mamy. Właśnie dlatego nie musimy o tą górę aż tak bardzo dbać, ponieważ teraz będzie kilka warstw kartonów. I teraz lecimy z bokami. Pyk. Ten boczek. Pyk. Kolejny. Mocno znowu zaciskamy sobie. Kleimy. Na razie tak tylko, żeby trzymało. Później sobie dopracujemy. Teraz sobie obracam ten kartonik. O, jeszcze certyfikat miałam dodać. Pięknie. Certyfikat zdążyłam dorzucić jeszcze na górę. Brawo ja. Dobra. I teraz tak. Obracamy sobie, ponieważ tutaj jeszcze mamy tą część do dopracowania. I tutaj ucinamy, tutaj ucinamy i możemy na przykład w tą stronę. Znowu zaciskam i boczki, skrzydełka, pyk, pyk. Dookoła teraz lecimy. I teraz w tą stronę krzyżowo. I nasza paczka nawet nie potrzebuje strecza. Jest mocno zapakowana. Można jeszcze w tą stronę polecieć. Czyli tutaj. Tak. I o, cała to filozofia. Za darmo.
Ma co ukrywać, po prostu zgłodniałam, więc idę do domu coś zjeść i dokończę. Ale chciałam powiedzieć, póki pamiętam, że listę wszystkich materiałów, które używam, zamieszczę na samym końcu wideo, także trzeba oglądać do końca.
Słuchajcie mnie ludzie, bo powiem tylko raz.
Trzeba zapakować tą paczkę, trzeba ostreczować, ponieważ jest za duża, za ciężka i taśma może puścić. A więc pokazuję. Pamiętajcie, żeby w środku tak spakować wszystko, żeby nic nie latało, także nieważne jak ja ją obrócę, to ona po prostu ma w środku mi nic tutaj nie latać. Bierzemy sobie stretch. Paczka jest ciężka, więc mogę stękać. Pyk. Na jednej końcówce. Pyk. I teraz przechylamy, bo jest ciężka, kładziemy na stretch, obracamy i stretch wychodzi nam tą stroną. Dzięki temu nie trzeba jej po prostu podnosić. Naciągamy troszeczkę tutaj na boczek i znowu pyk, pyk, pyk i wychodzi tędy. O, chciałam go popchnąć. Nie udało się. Jeszcze raz. Za mało go popchnęłam. Pyk, nakładamy, naciągamy i o, ładnie wyszedł. I znowu naciągamy pod paczuszkę. Dzięki temu nie trzeba dźwigać po prostu. Nasz kręgosłup nam za to podziękuje. Tak. I teraz boczki. Jak my to robimy? Bierzemy pyk. Uwaga. Obracamy i na bok. Tak, żeby tutaj się zrobiła takie zagięcie. I dookoła. I tyle, cała to filozofia. Proszę. Jak ciocia Angelika powie, to powie. Wykończona jestem. Voila! Ta robota na magazynie w Anglii to się przydała jednak na coś. Tadam! O Boże!